Hej, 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 witam owacyjnie. Nagrody za męskie Squad Battles, które wczoraj były grane, po tym, co się wydarzyło w zeszłym tygodniu, już będę grał do końca. Stop mowie nienawiści. dwadzieścia k, cztery paczki, a mi się jeszcze Japońcy zostały po wczoraj. No i brawo. Rare Mega Pack, Premium Electrum Pack, osiem pięć plus, dziesięć razy siedemdziesiąt pięć, dwa razy i Team of the Week Inform. No zaczynamy ten pierdzielnik od dnia z Kukureją. Kukureja ma informa. No witamy Kukureja. On ma osiemdziesiąt pięć overalla, no. I to jest uczciwy inform, jak za Squad Battles. Masz pięć zero na Road to Glory, na off-streamie grałeś? Tak. Rare Mega Pack, osiemdziesiąt trzy gwarancja. Bez eventu. I bez walkoutu. Zioma wyglądał trochę jak Mohamed Salah chwilę po przeszczepie włosów. A to jest Mateo Kovacic. Okej, może być i tak. Trzy paczuszki najlepsze za Squad Battlesy. Pierwsza, bez walkoutu. Domenico Berardi. Czy on się zwie Domenico? Zapewne się zwie Domenico, bo jest Włochem, tak? Domenico! Domenico się mówi we Włoszech. Sorry, dobra, wszystko Q S. Może jakiś Vinicius coś. To znowu Berardi. Domenico! No nie róbmy sobie jaj! Brachu! To jest Elita jeden, no nie możemy się tak często widywać. Nie, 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 do bazy, do bazy. O, Christensen. Christensena sobie oszczędzimy akurat, bo to być może jego ostatnia karta w barwach Barcelony, bo się pan Laporta z Flickiem wnerwił i raczej niestety, ale Christensen opuści szeregi tutaj naszej Blaugrany kochanej, ale to jest rozmowa na kiedy indziej. osiemdziesiąt pięć plus, ostatnia paczka za Elitę jeden i co tu się dzieje? Walkout! Goalkeeper! Deutschland! Marc-André Dunderschnitzel. Oczywiście, musi być też i on. No nie jest to Vinicius Junior z zeszłego tygodnia, ale foderowo też spoko. Biorąc pod uwagę, że dzisiaj podobno ma wyjść ikona o godzinie dziewiętnastej, to bierzemy to w ciemno, nie? To my to mamy w pierwszym meczu. Rutera, Kiwela, Malenik wypożyczony. I mam w ogóle też na wypożyczenie do odebrania tego Grealisha, ale uznałem, że nie za bardzo mam go chyba jak tutaj wrzucić. Grał ktoś tym Grealishem? Jakiś... O cholera, mikrofon mi spadł ze statywu. Okręć śrubę. O, teraz się trzyma. Grał ktoś tym Grealishem? On się jakkolwiek nadaje do, do czegoś, czy raczej nie polecacie tego jego mościa? Bo on może ma jakiś finesse shot złoty, coś? Malen lepszy? O, Malen no, no, raczej lepszy, tylko to Malena to ja raczej biorę jako napastnika typowo. A Jacek Grealish pasowałby mi na lewe skrzydełko. Teoretycznie... O, poczekaj, bo tu Forlan idzie po marzenia. Zabrakło mi minimalnie pace'a, stary, w tej sytuacji. Ale nie ma znaczenia, Forlan nisko zawraca i Forlan nisko to kończy. Skurczybyk, co ma siłę w nodze. Może być ciężko. O, Inaki Williams, fajna sprawa, że to kończysz. Ja mam crossplay włączony, dlaczego? Przecież wyłączałem to. Siano Rafix, witam, owacje. O, Hero trafiłem w takiej paczce, co to było? C M, Francja. Co jest? Nie, to nie jest Hero. To nie jest Hero, myślałem, że to jest Hero.
Kim ty jesteś, kokieterka? Mega paczka leci. Zero bez walkoutu? No bez walkoutu, no tak, center back, nie, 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 jest bardzo źle. Paczka za sto ka. Za kwalifikację do FUT Champions, jak podejrzewam, i tu nawet nie ma walkoutu. Chyba nawet nie opłaca się grać aktualnie do pięciu zwycięstw, po prostu trzeba wbić trzy i oddać. osiemdziesiąt pięć plus, no cokolwiek, gierko, to jest jak Kevin De Bruyne. No i to jest, to jest fodder, to jest fodder przez duże F, tak? Na Heroesa, tak, to jest Kevin De Bruyne. Jaka skrupulatna, a tutaj jest, okej. osiemdziesiąt pięć T L, cztery na cztery, z power shotem. Uuu, srebrny finesse, złoty power shot. dziewięć pięć shot power, dziewięćdziesiąt dwa pace, siekiera! Szanowni państwo, siekiera! sześć zero R M L M S T. A, teraz to ma sens! Czyli dobrze mówiłem, że wracamy do tego, żeby przepalać całe ligi za jedną poszczególną kartę. Ta mega paczka to jest tylko dodatek. Trzeba przepalić jedenaście składów z ligę, żeby dostać Tela. osiemdziesiąt pięć. Będzie killer? Żaden killer, panowie. Żaden killer. Tutaj wkracza... O tak szczerze, tutaj bym najbardziej chciał, może nie tego Ginole nawet, tylko jakiś dobry S P O. Di Natale. O, Di Natale, Okocha, która z tych legend, prawda? Bez środkowego obrońcy, błagam. Tylko nie środkowy obrońca, bo mamy ich co najmniej dziesięciu bardzo dobrych. Któż to taki? Jest Kam! Nie, no nie, ale nie taki Kam, nie taki Kam! Hitoshi Nakata? Ta, ale kam, ale kam. cztery na cztery, pięć dziewięć, wow, dziewięćdziesiąt shot power, wow, long ball, wow. Bruno Mars. Tutaj akurat potrzebujemy samych najlepszych trafów, nic pod content, to jest main account, ok? To jest main account. Marchisio, Ginola, bramkarze, takie rzeczy mnie interesują. Lewa obrona, Spain, Capdevila, no nie, no co jest z tymi lewymi obrońcami? Był Ashley Cole z ikony, z Hero jest Capdevila, czy tam Capdevila. No fajne, ale nie w dwa K dwadzieścia cztery, no. Taka prezencja, stoi jak do zdjęcia paszportowego. Ziomal ma cały złoty skład Isco w ewolucji. Zastanawiające. Forlan. <laughs> Antoine Griezmann bez kompleksów akurat. Jestem ciekaw, jaki ziomal ma bilans. Ma tak dziwny skład. Forlan! Brawo. O, chyba kończę to sam, co? No pewnie, że to kończy Iñaki. Albo pod jakieś konterki czy coś, zajebiste. Nie, no znowu Griezmann mnie leci skarcić, to są... To są jaja. Nie, no ten bramkarz, co ten bramkarz, no. Julian Brandt. Williamsie! Hu, hu, hu. I never see.
Brandt! Uuu, hu, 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 Julian Brandt! I ta opaska, dzięki której wygląda jak miał trzynaście lat. Ziomal ma już Abil i Thurama na loanie. Z karnetu. Przecież ten Thuram jest za, nie wiem, trzydziesty poziom? Ole Grinder się trafił. Ten kolega akurat potrafi biegać. Finesse shot po krótkim, bez przesuwania to kończy. Damn. O, ole strata. Malen. Malen! Brawo ty. No to jest taki zimeczka pod zmianę formacji, szczerze wam mówiąc. Kolega ma tyle miejsca. A okej, on to jeszcze kończy. A, na żółtym. Teraz. Nie! Ale to zjebałem. Ta pauza się nie wczytała chyba od, nie wiem, trzydziestu minut tak sobie jedziemy w jedną i drugą stronę. Nie, do Williamsa, do Williamsa, koleżanko. O, co? Co za save! <laughs> Jak wyszedł. Uuu, za krótko. G G. Zabrakło marszałka na corner, masz rację. Śmieszny mecz. Od czterdziestu minut sobie biegaliśmy tylko tak. W tom i z powrotem. Brum, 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 brum. Nie wiem, czy ja z nim nie grałem już w tym tygodniu. Albo mi się zdaje. Grałem z tobą czy nie? Nie wiem szczerze. Chyba grałem. A, ziomal tylko napisał siema i gra mecz. Nie, oszaleję, oszaleję. O, takie pod faul, panie Van Dijk. Minimalnie pod faul. Wow! Uhuhu, widziałeś te oczy? Widziałeś te oczy? Do pana Diego Forlana na pustaczka jak wyłożyłem? O. Kryje to to i tak przechodzi. Ten Bias ma taki problem z podaniem dobrze piłki. Nie, dobra, na żółtym środek bramki. Co jest? Gościu gra taki mecz i strzela mi trzy bramki. O mój brachu. Kikyo Totoshi Nakata.
Nie ma już rywali. O, dobra, włączam crossplay. Włączam crossplay. Nie, tydzień temu zrobiłem to samo. Dostałem cheatera i nie wbiłem. A, dobra, jebać. Dajcie mi tych originowców, steamowców. Nie. Jest, chyba nie. A czy nie wiem w sumie. <laughs> Furlan! Wow, baza, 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 baza. Wow, gdzie jest twój Virgil van Dijk? Gdzie jest twój bramkarz? Nie ma go. Frigol! <laughs> Naki! O mój brachu. P C do bazy. Ostatni mecz. Onana i Marszałek. Nie grasz. Po twoją chorwaczkę, kurwa, braciszko, prowadzimy. Pokaż ten męski skład. W K S! Haha! Uff. Ale jest delay! Z kim my gramy? Ja pierdolę, jaki delay! Łopacinka tutaj, co się dzieje? Uuu! Wybij, wybij! Marszałek! <laughs> Do gułagu go, marszałek! O, Karawaćko! Zmień to w byka. Myślisz, że on jest problemem? mister Przygłup. Julian, Julian, dlaczego tak cierpisz? <laughs> Sorry. <laughs> Pen! No pen, no tutaj faul! No ja... Ja mam dość.
Jest! Jest! Marszałku, prowadź! Brawo, Kevin Durant! Marszałku! Za! Za! <laughs> Touchdown! Prowadź, królu! Marszałek! Shake it, shake it, Kevin Durant! Shake it, shake it! Shake it, Kevin! O mój Boże. Okej, okej. Oczywiście, że Beo to broni. Nie, w co my gramy, w co my gramy? Witamy Lewanduksę kochaną. Uż. Rzeczy? Nie. To jest ten chyba, co ma sto tempa na S O. No. Bambino. Zapa? O, no. Please, please, please. Jest, man! Kto to? Nie! Karkę.
O! All in, idziemy all in. Salah. Gabi Jesus! João Pedro! O.
Nie patrzę.
Oh my god, yes! Yes! W! W! Witam ty mój murzynku! Ty mój łysy murzynku! Witamy w Murzynkowie! Tak! Wow! Wow! pięćset ka.